Jeżeli chodzi o narzędzia, absolutnie nie mam zamiaru silić się na jakąś zgodność historyczną. To jest technicznie po prostu niemożliwe, żebym wykonał tą skrzynię za pomocą narzędzi, które są wiernymi kopiami oryginałów, którymi zbudowano skrzynię Mastermyr. Właściwie niewiele wiemy na ten temat. Jest taka szansa, że tą skrzynię na przykład zbudowali kosmici, a nie wikingowie. To wszystko działo się grubo, grubo ponad 1000 lat temu.
Dawno, dawno temu, kiedy morzami północy władali straszliwi wikingowie, akurat to się wydarzyło na jeziorze. Rozpętała się straszna burza i drakkar prowadzony przez nieustraszonego jarla Ole Gunnara Solskiera zatonął był nieszczęśliwie wraz z całą załogą oraz dobytkiem. Wrak osiadł na dnie i pokrył się warstwami mułu i morskiego piasku. Mijały wieki, aż robotnicy osuszyli jezioro, a powstałe torfowisko zamieniło się w pole uprawne. I właśnie na tym polu pewnego wrześniowego dnia rolnik imieniem Hugo wyorał, że tak powiem, tajemniczą skrzynię, skrzynię z DRAKKARA Jarla Olego. A w tej skrzyni były
Oczywiście mamy do dyspozycji kompletne, szczegółowe plany budowy. Przecież nie będziemy budowali tej skrzyni tak z głowy, czyli z niczego. Te plany będą oczywiście również do waszej dyspozycji pod pewnymi warunkami, o których powiem wam na końcu filmu. Także oglądajcie do końca, a tymczasem zaczynamy budowę. Ta deska jest już właściwie płaska. To wszystko za pomocą takiego prostego narzędzia. Ten strug nazywa się zdzierak i służy właśnie do tego, żeby wstępnie obrobić taką deskę. Nie zależało mi na tym, żeby uzyskiwać jakieś nie wiadomo jakie płaskości. Chodziło tylko o to, żeby deskę oczyścić i zobaczyć, z czym tak naprawdę mamy do czynienia i w jaki sposób pozyskać z tej deski elementy, które będą nam potrzebne do budowy naszej skrzyni wikingów.
Ale ładna dębina. Nie jest idealna, ma swoje wady, ale ładna. W tej chwili powierzchnia drewna jest mocno pożłobiona ze względu na to, że nóż w zdzieraku jest sprofilowany w łuk, po prostu jest półokrągły. Chodzi o to, żeby szybciej i bardziej sprawnie wybierać dużą ilość materiału, szczególnie jeżeli to jest dębina, a nie miękka sosna. Kolejnym etapem będzie rozplanowanie poszczególnych elementów w desce i zaplanowanie po prostu, gdzie, z której części deski wyciąć który element. Ze względu na to, że grubość materiału jest ściśle ustalona projektem, a ja dysponuję tylko materiałem, który jest gruby, no cóż, czeka mnie niezła przeprawa z przecinaniem tego materiału po grubości. Ciekaw jestem, jak ten materiał zachowa się po przecięciu. Czy w ogóle uzyskamy te 19 mm, które jest w założeniach projektowych. Rozetniemy, zobaczymy. To naprawdę może trochę potrwać i niestety nie mam innego wyboru, bo choćbym chciał, nawet moja taśmówka nie przyjmie tej szerokości materiału, więc muszę to dokończyć ręcznie. To całe piłowanie, struganie i przygotowywanie materiału tylko i wyłącznie za pomocą ręcznych narzędzi to nie jest łatwa sprawa i to nie jest szybka sprawa. Trzeba się uzbroić w cierpliwość i zjeść kilka schabowych. Następnego dnia. Po wstępnym przygotowaniu materiału przystąpiłem do dalszej obróbki. Zdzierak poprawiłem równiakiem, a równiak poprawiłem spustnikiem, czyli takim długim strugiem, takim jak ten. To jest spustnik Michała, który będę odnawiał i przywracał do jego sławy i chwały w nowej serii, która pojawi się na kanale. Seria będzie się nazywała NWN, czyli Naprawiam Wasze Narzędzia. Mam już sporo zgłoszeń, sporo narzędzi czeka na odnowienie, także nie mogę doczekać się początku serii. Nie wiem, czy ten strug będzie w pierwszym odcinku. W każdym razie każdy odcinek to będzie jedno albo więcej waszych narzędzi, które specjalnie dla was odnowię. Nawiasem mówiąc, bardzo fajny spustnik. <laughs> Myślę, że zaczniemy od wykonania tych dwóch elementów, które same w sobie są całkiem sporym wyzwaniem. Dlaczego? Właśnie dlatego, że oprócz przelotowego czopa, który będzie zacięty w dnie naszej skrzyni, mamy bruzdę w poprzek włókien, w którą wchodzi czop i powiedzmy, że ramię tego czopa. Oczywiście to wszystko jest pochylone pod pewnym kątem. Ten pewny kąt to jest 6 stopni albo 84 stopnie, zależy, w którą stronę patrzeć. Do tego oczywiście podcięcia na boki plus, o, w tą stronę, plus zukosowanie dołu i góry. Jak to wszystko wykonać? Pokażę Wam właśnie teraz.
Pora na zbicie tego wszystkiego w całość. Dobrze słyszeliście. <laughs> Zbicie. Będziemy zbijali tą skrzynię gwoźdźmi. To są gwoździe, które wyglądają jak gwoździe kute. To nie są gwoździe kute, tak wyglądają. Są maszynowo robione, nie dotykał tego kowal, ale wyglądają na tyle autentycznie, że no, użyjemy akurat tych. Zresztą nawet te nie jest łatwo dzisiaj dostać. Koniec. I co? Wykończenie i fajrant. <laughs> Nie. Zrobimy coś naprawdę nietypowego. W końcu to jest YouTube. <laughs> Użyjemy dosyć kontrowersyjnej metody, w którą zaangażowane będą groźne chemikalia, które tak naprawdę, jak sobie pomyślicie, to nie są tak do końca groźne. To oczywiście jest groźne, bo to jest stężony amoniak. Co będziemy z nim robili? Będziemy dymili dębinę. Zapytacie, w jaki sposób to robiono? A jak myślicie, gdzie jest dużo amoniaku? Stajnia? Obora? Coś wam to mówi? Kiedyś deski przechowywano w stajniach, w oborach i w dużym stężeniu amoniaku te deski nabierają takiego brązowego odcienia. W każdym razie zasymulujemy oborę, ewentualnie stajnię. Zresztą w tych pomieszczeniach kiedyś była obora, więc niczego nie musimy symulować. Robimy oborę. To jest mój namiot do dymienia amoniakiem. Nasza skrzynia jest już w środku. To jest amoniak, a to jest pojemniczek, do którego zadozujemy amoniak. Jak zrobić to bezpiecznie? Dlaczego? Dlaczego to jest takie ważne? Amoniak jest bardzo, ale to bardzo drażniący. Jeżeli ktoś z Was chciałby to powtórzyć, tą operację, proszę Was, uważajcie, robicie to na własne ryzyko, ale pamiętajcie o tym, że amoniak jest bardzo, bardzo drażniącym cholerstwem. Ja użyję tego, czyli strzykawki, po to, żeby zadozować amoniak do pojemniczka już po uszczelnieniu całości.
Teraz musimy cierpliwie poczekać, aż amoniak zrobi swoje. W tym czasie możemy zająć się zawiasami. Ha! To będzie zagwozdka. Skąd wziąć średniowieczne zawiasy? Jak to skąd? Z marketu budowlanego. <laughs> Pokażę wam, jak z takiego szkaradziejstwa zrobić coś... Poczekajcie. Raz, dwa i trzy. Pasuje wam to? Pokażę wam teraz, jak zrobić taki średniowieczny, kuty, no nie jeden, a dwa zawiasy. Stylizacja będzie polegała raczej na tym, żeby te zawiasy były proste, niewydumane. W związku z tym, no cóż, najpierw trzeba je skrócić, bo są za długie. Zaokrąglić końcówki. Tak wyglądają po tej operacji. Teraz trzeba ściągnąć tą nieszczęsną galwaniczną warstwę, którą są pokryte. Zrobimy to w kąpieli z octu. Ocet powinien sprawić, że... Zresztą widzicie, co się dzieje. To szybka i prosta operacja. Tak wyglądają zawiasy po kąpieli w occie. A teraz trzeba sprawić, żeby wyglądały jak kute. Czyli po prostu użyć siły oraz temperatury i odrobinki Ballistolu. Minęło zaledwie kilka godzin, ale skrzynia ładnie nam zbrązowiała, więc myślę, że więcej nie będziemy się chyba nad nią pastwić, tylko otworzymy nasz namiot do dymienia i wyciągniemy skrzynię. Się wywietrzy. Nie róbcie tego w domu. O fuck, ale ładnie wygląda. Uuu.
A co znajdowało się w oryginalnej skrzyni Mastermyr, wykopanej przez naszego rolnika Oskara, nawiasem mówiąc, to się działo na początku XX wieku w Szwecji. No cóż, były tam narzędzia. Co prawda nie takie jak te, tylko bardziej narzędzia kowalskie, płatnerskie. No cóż, widocznie opłacało się budować tak pracochłonną skrzynię po to, żeby móc przechowywać swoje największe skarby, czyli właśnie narzędzia. <laughs> Jeżeli ktoś z Was czuje się wikingiem na tyle, żeby samodzielnie zbudować sobie taką skrzynię, może to zrobić według planów, które udostępniam na moim Patronite. Czyli trzeba być patronem albo zostać patronem, żeby móc pobrać plany. A co z samą skrzynią? To co? Mały konkursik. Tym razem trzeba będzie się wykazać.
Co to jest za strug? To jest pytanie konkursowe. Ten strug pojawił się w filmie. Możecie sobie przewinąć i przyjrzeć się dokładnie temu narzędziu. Nie chodzi o to, czy to jest gładzik, czy to jest równiak, czy jaki to jest typ narzędzia. To jest strug, ale ten strug jest kopią z pewnej znanej ryciny pewnego znanego artysty. Jeżeli ktoś z Was wie, jaka jest odpowiedź, niech napisze w komentarzu. Pierwsza prawidłowa odpowiedź to odpowiedź zwycięska. Do tej osoby powędruje ta właśnie skrzynia. No cóż, ten projekt trwał trochę za długo. Pora na nową serię pod tytułem Naprawiam wasze narzędzia i myślę, że tego należy się spodziewać w następnym filmie. A tymczasem dozo i bierzcie udział w konkursie. <laughs> Siema.